Uroczystości rozpoczęły się przed pomnikiem żołnierzy Peowiaków przed kościołem przy ulicy Czyżewskiego. Tam między innymi para odgrywająca rolę małżeństwa Hellwigów złożyła kwiaty. Później para ta udała się na teren dworku Olszewskiego, gdzie oddali oni hołd bełchatowskiej parze Stefanowi i Nelly, których historia związana jest z wydarzeniami wojny polsko-sowieckiej z 1920 roku. Stefan Hellwig poległ na polu bitwy 2 września pod Hrubieszowem. Nelly, która była sanitariuszką, udała się na front, by odnaleźć ciało męża. 20 września 1920 roku po przewiezieniu zwłok do Warszawy młoda Nelly popełniła samobójstwo. Ciała obojga pochowano nieopodal dworku. Ten bezpośrednio związany z historią naszego miasta akcent minął niemal niezauważony przez mieszkańców. Zaledwie kilka osób przyglądało się temu punktowi obchodów. Jak mówili, znaleźli się tu przypadkiem, nie było bowiem informacji o tym, że uroczystości obchodzone będą również w parku przy grobie Hellwigów. Główne obchody odbyły się na terenie parafii przy ulicy Kościuszki. Tam oddano hołd żołnierzom.
15 sierpnia jest dniem, który w historii naszego narodu oraz dziejach oręża polskiego symbolizuje jedno z największych naszych zwycięstw. To jedna z najważniejszych dat w drodze do Polski niepodległej. Do tego czasu w historii polskiego oręża nie było tak znaczącego dla losów państwa i narodu oraz przyszłości Europy zwycięstwa, jak sukces nad Wisłą w sierpniu 1920 roku.
Pamięć bohatersko poległych przywołano podczas apelu.
Żołnierzy powstańczych zrywów narodowych, żołnierzy wiosny ludów, walczących o wolność naszą i waszą. Stańcie do apelu!
Były również honorowe salwy.
Do salwy honorowej. Trzyma. Ładuj. Salwo. Pal. Ładuj. Salwo. Pal. Ładuj. Salwo. Pal.